Cześć, witam się z Wami w kolejnym moim filmiku. Myślałam, że będę nagrywała te filmiki, wiecie, częściej, nawet i po dwa, trzy filmiki codziennie albo co drugi dzień, ale po prostu no nici z planów. Tylko przez ten czas, kiedy moi domownicy są na wakacjach, znaczy na wakacjach, to nie są wakacje, wakacje, tylko po prostu musieli lecieć. No to myślałam, że będę miała trochę czasu, tak? Ale to się tylko tak mówi. Wyszło co innego, tutaj wzięłam się za malowanie, tutaj postanowiłam, że z dziewczynkami pojadę nad morze, tam do tego kurortu jednego, co ostatnio byłam, to może zostawię Wam linka w opisie pod tym filmem, to sobie zobaczcie, gdzie byłam. W Whitby Abbey, bardzo fajne miejsce, naprawdę gorąco polecam. A wczoraj, kochani, wczoraj przyszła do mnie koleżanka z córeczką, no i zostały u mnie na noc. No i wyobraźcie sobie, co było, to naprawdę świetnie spędziłyśmy ten czas, było wesoło, było śmiesznie. W międzyczasie oczywiście codziennie gadam na Skype'a z całą rodziną, z Miśkiem, z dzieciakami. Wczoraj synowie z tatą byli u mojego taty, także było wesoło. U mojej siostry też dużo czasu spędzają, no bo Misiek teraz tam ma dużo rzeczy, spraw do załatwiania. Trochę u jego rodziny i tak wiecie, tak się przemieszczają te moje dzieci. Ale było bardzo miło, bardzo przyjemnie, tylko brakowało nas. A że Szarlotka nie ma jeszcze paszportu, no to niestety nie mogłyśmy lecieć razem z nimi. Ale to nic. Tu też jest fajnie, tu też jest miło. Myślałam, tak jak mówię, że sobie odpocznę trochę, a tu nie, bardzo intensywnie spędziłyśmy ten cały tydzień, jeszcze nam został tydzień, no ale Hania już wraca do szkoły, także nigdzie już nie pojedziemy. Być może gdzieś w weekend, jakby była ładna pogoda. Miałam dzisiaj zabrać ją do pewnego miejsca nad morze i tam jest taka arena dla dzieci, bardzo fajne miejsce. No i też są różne koniki na monetę, takie wiecie, taki jakby a la Luna Park. Miałam tam jechać, ale w końcu nie pojechałam. Dzisiaj jestem bardzo, ale to bardzo zmęczona i mówię, chyba sobie wezmę dzisiaj kąpiel, bo przez 2 dni moja córcia, ta najmłodsza, 8-miesięczna, prawie 9, niestety ząbki jej wychodzą. Bidulka się tak męczy, daję jej paracetamol, ale też nie można za często, daję jej taki żel na dziąsełka, ale wiecie, jak te ząbki, kilka ich wychodzi naraz, to wtedy jest ból niesamowity. No i teraz zasnęła bidulka po tym długim czasie. Dzisiaj się o 5 nad ranem obudziła.
Córka mojej koleżanki się obudziła dopiero później. Zaparzyłam kawę, także zjadłyśmy sobie naleśniki, dziewczynki jogurty jakieś zjadły, także <clears throat> no, później zrobiłam obiad, dzisiaj pomidorową zrobiłam, ale już poszły do domu, także jest cisza, spokój, ta mała śpi teraz, ta druga też zasnęła, też umęczona jest, no i ja mówię, miałam sobie po prostu tak na szybko tylko wymoczyć dzisiaj stopy, bo ja też lubię taką, wiecie, taką akupresurę stóp. Masaż stóp bardzo lubię, ale najlepiej jak się jest u jakiejś masażystki. No ale że nie jestem, no to mówię, zadowolę się tym, że po prostu sobie wymoczę w gorącej wodzie stopy, bo ja bardzo lubię. I wymasuję sobie jakimś olejkiem, jakąś może maseczkę na stopy położę. A jak nie, to chociaż, wiecie, chwilę tak sobie w tej wodzie, no, potrzymam te stopy. No i kochani, stwierdziłam jednak, że wezmę kąpiel. Kąpiel bardziej mi się przyda. Jutro Hanusia wraca do szkoły na popołudnie, także jutro będę się brała za pokój, mój pokój. Może będę już kładła kolor na ściany, bo już mnie to, powiem Wam, drażni ten stary kolor, już taki jest nieświeży, więc co jakiś czas trzeba jednak ten pokój odświeżać, prawda? Jeden i drugi. Chciałam Wam tu pokazać książkę, jaką czytam. Dzisiaj nie będę na temat tej książki gadać, zrobię osobną recenzję. No, ale się naprawdę dobrze zapowiada. Już z 10 stron przeczytałam. Bardzo fajna. Ona jest co prawda po angielsku. Nie wiem, czy jest wersja po polsku tej książki, ale to jest Change Your Schedule, Change Your Life. Czyli można tak w przetłumaczeniu powiedzieć, że zmień swoje, jak gdyby, swój plan, planowanie, działanie, nawyki i wtedy zmienisz swoje życie. Także naprawdę fajna książka. Ona ma ile stron? Zaraz Wam tu pokażę. 271 stron ma ta książka. Niby nie jest gruba, nie jest jej dużo, ale mimo wszystko czytam po prostu na raty, bo mi dzieci nie dają i cały czas coś się dzieje i odkładam tą książkę i odkładam. Doktor, nie wiem jak to się czyta, po jakim, Suhas Kshirsagar, <laughs> jakiś tam, to jest, wiecie co, podejrzewam, że to jest jakiś Hindus, doktor.
I pisze with Michael Seaton. O, Michaela Seatona bardzo też lubię książki różne. Także no. Jeszcze nie mogę nic na temat tej książki powiedzieć, ale jak już przeczytam, to Wam po prostu coś więcej opowiem. Także fajna sprawa. Zaraz będę czytać. Dzisiaj sobie jakieś olejki zapachowe do tej kąpieli dam. Naturalne. I może sobie świeczuszkę dzisiaj zapalę. Tą, co kupiłam w Aldiku, bo ona była tania. A są nowe zapachy takie egzotyczne. W którymś tam haulu Wam pokazywałam tą świecę. No i przy okazji może Wam pokażę haula ostatniego 2 dni temu, co robiłam zakupy w Aldiku, a wczoraj jeszcze takie króciutkie zrobiłam w Tesco. Poszłyśmy z dziewczynami i z tą moją koleżanką właśnie, bo ja musiałam kawę kupić, bo mi kawy brakło, a w Aldiku nie było tej kawy, co chciałam. Wiecie, nie ma na przykład tej Costa, czy przynajmniej ja nigdy nie widziałam. Jest jakaś arabika, ale ja chciałam Lavazzę. I wyobraźcie sobie, poszłam do Tesco i jeżeli macie tą kartę klub Tescową, to wyobraźcie sobie, za kilogram kawy 12 funtów zapłaciłam. Opłacało się, naprawdę. A tak to te Lavazze są drogie. 17, 18, nawet 19 funtów niektóre rodzaje. Ta czerwona zazwyczaj 16 tak kosztuje. Teraz jak ta inflacja, to te różne ceny są, ale tym razem pisało z 14 jak gdyby na 12, jeżeli macie tą kartę, także się bardzo opłacało. I mówię, biorę tą kawę, tą czerwoną, pokażę Wam później tą kawę. Także piję sobie teraz tą kawę, bez mleka oczywiście. No i tyle. Zaraz tam Wam pokażę, co dzisiaj sobie na twarz nałożę. Jakie tam kremy. Włosy nie mam jeszcze tłustych, ale może sobie jednak umyję, bo jutro po prostu nie będę miała kiedy, a jutro mi się chciała wziąć za robotę. No i tą moją córcię zaprowadzę do przedszkola, także tak. Chłopcy są w niebo wzięci, tak zadowoleni z tego wyjazdu. Oni u mojej siostry to po prostu ubóstwiają siedzieć, bo tam zawsze jest tyle takich atrakcji. Ta ciotka to naprawdę jest kobieta z jajem i ona tak potrafi wszystko ułożyć ze swoim mężem Łukaszem, że po prostu dzieci uwielbiają tam być. Może tam wklecę Wam kilka zdjęć. Oskar to po prostu za psem to szaleje, bo tam ma psa takiego Walliego i jeszcze ma kota, szkocki fold, a piesek to jest bulldog francuski. Bardzo przyjazny piesek. I Oskar to nawet nie chciał iść do łóżeczka, tylko po prostu on będzie z pieskiem spał. No i musicie zobaczyć to zdjęcie, takie komiczne. Kochany jest. No i w ogóle Lenka, ta moja siostrzenica, też tam się trochę pobawili z synem mojego miśka siostry.
Także no, wczoraj byli u mojego taty, także tam też pieski, kotki, wesoło, dziadka zobaczyli, babcię. No, Misiek miło też spędził czas u mojego taty, ale niestety, no, mnie tam nie było, no trudno. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku polecę albo pojadę. Może jeszcze całą rodziną pojedziemy, mam nadzieję, a jak nie, no to trudno, no co zrobić. Także tak. No i tyle, no i tyle. Także zmykam. Obiad już mam, bo dzisiaj mam tylko zupę pomidorową i sałatkę później zrobię. A tak to też były słodycze, także teraz trzeba to po prostu, wiecie, odrobić. No. Wczoraj też dziewczynom różne takie atrakcje dałam. No i ta córka mojej koleżanki dostała ode mnie książeczkę, taką, żeby się tu też nie nudziła. Sobie różne gry planszowe otwierała, bawiła się, także pohuśtała się trochę, poskakała na trampolinie. Także dziewczynki miło czas spędziły, my tak samo, wesoło było. <laughs> No dobra, to nic. To uciekam. No i jeżeli Wam się filmik spodoba, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, komentujcie, lajkujcie. No i tyle. I widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa.